Tak, ja sobie tutaj pucuję z butapremu te elementy. A mamy dzisiaj tutaj kolegę Krzyśka. Cześć, który pomaga ciężką robotę zrobić, bo wycieki oleju usunąć.
Cześć.
Zdejmujemy dekle i głowicę. Już wszystko poodkręcane, pająk zdjęty, gaźnik zdjęty. No i tutaj mamy głowicę, którą zdejmujemy właśnie, żeby dostać się do tych uszczelek, popychaczy zaworowych. No tu akurat niespodzianka, bo nie są czarne, czyli ze zwykłej gumy, tylko ktoś już tu był, ktoś to wymieniał na nieoryginalne, ale mimo wszystko są całe zaolejone. Także od razu zamontujemy nowe. Krzysiu, z jakiego materiału? Tam nie silikonowe, tylko te lepsze, takie czerwone. To już jest jakiś V, V, H, coś tam.
Tak, to jest... Yy... O, jeszcze bym to pamiętał, musiałem sobie zerknąć w internet, ale inny materiał równie, równie...
Jakiś inny materiał, nie? Nie silikon, to są czerwone, nie pomarańczowe. W każdym razie lepsze niż gumowe. No i zobaczymy. No, na pewno będą lepiej działały niż, niż czarne gumowe, które potem parcieją. No a tu jednak silikonowe przepuszczały.
Mhm.
To jest jakaś tam niespodzianka i doświadczenie nowe. No, o, wszystko w oleju, jak widzicie, będzie trzeba po prostu umyć jeszcze ten silnik. Ja zaraz naftę kupuję, będziemy tutaj pucować przy okazji, jak jest taki dostęp.
Ale progów jakoś nie wypracowało takich, żeby...
Tak, to jest ważne, że cylinder w środku ładnie wygląda, tu głowica ładnie też wygląda.
W niezłym, w niezłym stanie, głowica w dobrym stanie. Sprawdzimy jeszcze jej szczelność w międzyczasie i
Tak.
będziemy działać dalej.
Dobra, ja jadę po naftę i po kawę i działamy dalej. Ok, już montaż. Montaż drugiej głowicy i osłony termiczne, te gumowe. Dolne w masakrycznym stanie, już tak zjedzone przez olej i ząb czasu, chyba jeszcze oryginały. A uszczelki zaworów już na swoim miejscu. No i Krzysiu tutaj skręca wszystko. Tu mamy taki zestaw uszczelek. E, wszystkie uszczelki do silnika, także też nowe wpadną te uszczelki dekli zaworowych. Więc nic tu już nie powinno lecieć. Miejmy nadzieję.
No z tej części silnika raczej nie.
Przy okazji rama umyta, wszystko co było dookoła uwalone olejem, to mamy elegancko już pomyte. No wygląda to dobrze, bardzo dobrze. Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny dzień zmagań z Citroenem dwa C V. Uszczelniamy drugi dekiel, regulacja zaworu za chwilę, czego nie zdążyliśmy ostatnio zrobić, i zdejmujemy budę.
No i wymieniamy wszystkie przewody hamulcowe na...
A, i przewody hamulcowe, tak jest.
Była pompa założona D O T i zalana płynem L H M. No tak średnio, bezpiecznie. Mamy tutaj kupiony cały zestaw e, przewodów e, ze stali nierdzewnej od Francuza z Niemiec. Nowy płyn L H M. Nowa pompka. No i to wszystko za chwilkę wleci, tylko musimy zdjąć budę całą już z ramy. I tak będzie za chwilę powinna być zdejmowana do naprawy blacharskiej, żeby podłogę wycinać, natomiast już dzisiaj ją zdejmiemy po to, żeby przewody na ramie założyć nowe. No a od poniedziałku działania przy blacharce. No i potem szybkie lakierowanie, żeby za dwa tygodnie auto jeździło.
Optymista.
Optymista. No trzeba być optymistą. Krzysiu walczy tutaj ze szczelinomierzem. Ostatni zawór jeszcze ustawia, którego ostatnio nie zdążyliśmy. Na zero dwa robimy.
dwadzieścia pięć nie wchodzi, zero dwadzieścia pięć, a zero dwa ciasno przechodzi.
Jeszcze.
No dobra, jeden mamy. Zobaczmy. Dobrze, dokręcone i jeszcze raz sprawdzę dla, dla pewności, czy przy dokręcaniu nic się nie ruszyło. Oki. Okidoki.
Czyli co, nowa uszczeleczka na dekiel.
Ja jeszcze ten drugi.
A, jeszcze drugi zawór. A tam jeden był wyregulowany chyba.
Właśnie już nie wiem, który, więc być może ten, ale muszę tak go sprawdzić.
Okej. Kojarzę, że ten był do regulacji, no ale to sprawdźmy. I za chwilę uszczelka i z silnikiem mamy finito. Pozostanie jeszcze prawdopodobnie ten uszczelniacz wału do wymiany, ale to najpierw sobie zamówię. O, teraz zresztą będę robił zamówienie, to będzie okazja. Zamówię z tego Vifon, Vif, jakoś tak to się ten materiał nazywał. To jest lepsze od Vifon, to są zupki chińskie w sumie, ale no, jakoś tak się to <laughs> nazywa.
Tak.
Vi coś tam. E, I to jest fajny, fajny materiał, on jest na temperaturę odporny, faktycznie nie cieknie tak jak silikon czy guma, nie parcieje. Z tego materiału mamy też te uszczelniacze zaworowe powsadzane.
To jest dolot.
Tu jakoś ciasno wychodzi na to, że jest. No dobra, zobaczymy jeszcze przekręcę raz.
Też z takich ciekawostek powiem Wam, te osłony gumowe, termiczne. Nigdzie już ich nie można dostać praktycznie. My zostawiamy je, chociaż tutaj są z dołu spękane już od oleju, od temperatury. Zostawimy je w oryginale. Troszkę tylko tam są wyczyszczone z oleju. Natomiast wszyscy je wymieniają na blaszane. Strasznie drogie są te blaszane osłony. Mam wątpliwości, jakoś tak mieszane uczucia, czy to nie będzie dzwonić, w razie czego jak się gdzieś poluzuje e, jakaś blaszka. Dlatego zostawimy gumowe, zwłaszcza że z góry są bardzo ładne, wyglądają dobrze, a z dołu i tak nikt nie zagląda, natomiast nie są porwane, nie są pęknięte tak, żeby coś miało odpaść, są tylko kosmetycznie z wierzchu popękane, więc funkcję swoją spełniają, a przynajmniej jest oryginał, jak to w zabytku.
No tutaj dość ciasno było ustawione, znaczy ustawione, już wymagało regulacji tak czy inaczej. No chyba jeden tylko po tamtej stronie zawór się mieścił jeszcze, tak się wyrażę, w jakiejkolwiek normie.
Jak patrzyłem na książkę obsługi tych Citroenów, to co dziesięć tysięcy kilometrów niby wymagają e, regulacji zaworów.
Tak. Są tak, jak mówiłem, dwie teorie. zero przecinek dwa jest książkowo, a niektórzy po prostu walą zero przecinek dwadzieścia pięć. No, na razie tak skręcę i zobaczę, jak to się zachowa.
Uszczelnienia skończone, dekiel przykręcony na uszczelce, przewody powymieniane, wszystko, wszystko przy ramie w zasadzie z tego, co było zaplanowane, jest zrobione. Jeszcze parę rzeczy zostało, tak jak tu na przykład wymiana poduszki skrzyni biegów, takie tam drobnostki do zamówienia, a buda już na koziołkach. I pojutrze wycinanie podłogi. Zajrzymy przy okazji, jak od dołu wygląda. No, w miejscu styku z ramą nieźle schrupana. Widać, że nadgryzują ząb czasu.
Tego.
Tak, wymiana e, przewodów, akurat teraz z tyłu, nadwozie już zdjęte i zobaczcie. Tutaj mamy oryginalny taki klin e, blokujący w belce przewód. Tu jest troszeczkę inaczej wykonany i z drugiej strony Wam zaraz pokażę, że on nie pasuje, jest za krótki. Szwedzi się nie postarali. Zobaczcie, brakuje No tak z pół centymetra, pół centymetra brakuje, żeby to wsadzić. No i będzie trzeba w efekcie rozwiercić te nity i przełożyć, przełożyć do ze starego przewodu.
Ze starego.
Tutaj to, bo to musi się tu klinować i z tej strony, i z tej strony. No trochę słabe to, że kupujemy gotowy zestaw, który ma być plug and play, a się okazuje, że to nie pasuje. I dodatkowa robota. A jednak słuchajcie, udało się. Francuska technologia, szwedzkie wykonanie przewodów, no i polskie dopasowanie. Troszkę rozgięliśmy te blaszki i pasuje. Także nie trzeba na szczęście rozwiercać. Lecimy dalej. Teraz montaż tutaj przewodów do tego trójnika. Jeśli chodzi o wymianę przewodów, to tylne przewody są już osadzone, poprzykręcane. W zasadzie trzeba jeszcze zakupić, to też taka dobra rada, jeżeli oglądacie, a będziecie w swoim wymieniać te e, zaciski, warto nowe się zaopatrzyć, ponieważ one są raczej skorodowane i to są jednorazówki. E, tutaj dość ciężko te bolce wchodzą, ale da radę po dłuższej walce to przepchnąć, to nie rdzewieje. To jest po prostu jakimś takim nalotem tylko pokryte, wystarczyło wyczyścić, to nie jest korozja. Także tego elementu nawet jak gwint gdzieś nie skrzy-, gwintu nie skrzywicie, nie ma sensu nowego zamawiać. E, pozostaje jeszcze do osadzenia ten długi przewód, który idzie przez całe, całą ramę. No i mamy też już wymienioną pompę, e, pompę e, hamulcową. Osadzony stary zbiorniczek L H M, oznaczony ładnie naklejeczką nową. No i korek mi się nie podoba, korek wymienimy. Strasznie wygląda, jakby ktoś pety na nim gasił. A tak na marginesie pokażę Wam jeszcze, jak wygląda rama. W zasadzie jakaś większa korozja jest tylko w ty-, tutaj w tych miejscach i z tyłu przy mocowaniach. Wszystko do ogarnięcia. Rama jest zdrowiutka, tak jak przypuszczaliśmy. Ważne, że przód jest idealny, nieskorodowany, bo ona najczęściej w tym miejscu się łamie. Także tu fajnie, dzięki temu, że były wycieki oleju, to jest jak nówka. Skrzynia biegów umyta. No i tak to wygląda. A tu mamy wspomniany zestaw pod płyn L H M. Pompa, przewody ze stali nierdzewnej. No i buda, która jest zdjęta.
Cała karoseria czeka już na montaż wszystkich elementów, a tutaj działamy przy ramie jeszcze. Rama w tych miejscach, gdzie było troszeczkę korozji, została przepiaskowana, zrobiona koroplexem i polakierowana. Tak samo tutaj, jak widzicie. E, wleciał teraz to, co z Krzyśkiem wcześniej montowaliśmy i nie założyliśmy jeszcze tego e, długiego przewodu hamulcowego, który idzie przez całą długość ramy. Został właśnie przewód uzupełniony, wymiana amortyzatorów, e, układu wydechowego, zawiesi nowych układu wydechowego, e, nowe dekle e, zabezpieczające tutaj belkę, łożyska belek e, przed brudem. Cóż jeszcze? Nowy korek, tulejki, pompa L H M. Taki drobny szczegół, ale cieszy oko. No i przede wszystkim e, uzupełniłem właśnie e, opaski uszczelniające układ wydechowy. Wszystkie pięć zostało z-, zmienione na, ze stalowych na mosiężne, które lepiej otulają e, całe, całe złącze i uszczelnia to, że nie ma przedmuchów. Także mamy bardzo fajnie uszczelniony układ wydechowy już, e, wymienione wszystkie amortyzatory. Kurczę, no wygląda to naprawdę świetnie, kawał, kawał dobrej roboty. Wszyscy tutaj zrobili. Co jeszcze zostało do zrobienia przy ramie? Poduszka skrzyni biegów jutro, po wyczyszczeniu tutaj tej okolicy. E, w maglownicy, e, odwrócenie lub wymiana tulejek mosiężnych. I w zasadzie chyba tyle. A, zmieniłem, zmieniłem już ten element z, gumowy z tulejami z dźwigni zmiany biegów. Także w zasadzie tylko to i to nam zostało do zrobienia. Tak wygląda nowy element. Także to będzie jutro zmieniane. To są te tulejki mosiężne, które przychodzą do układu kierowniczego i odpowiadają za kompensację luzów i prowadzenie. One się wycierają po prostu. Także trzeba je prawdopodobnie zmienić lub wystarczy je odwrócić te stare, ale zobaczymy. Mamy nowe w razie, w razie czego na wymianę. Ok, to będzie montowane, jeszcze wymiana oleju zostaje i będzie można nakładać całą budę. A, i wymiana linki prędkościomierza, która zawsze się niszczy. Mamy też nową. I można w zasadzie budę nakładać na ramę. Pamiętaj, kciuk w górę, subskrypcja kanału. Dzięki bardzo za oglądanie i do następnego odcinka.